Witajcie, jezdobrzyści. <laughs> Dziś o miłości, o miłości prawdziwej, czyli o takiej miłości, która nie ma przeciwieństwa, jest po prostu tym, co jest. <laughs> To jest miłość, nie? Gdyby miłość miała swoje przeciwieństwo, to nie byłaby taką miłością totalną, no bo totalna to znaczy całościowa, nie? Jak coś ma swoje przeciwieństwo, to nie jest totalne, to jest tylko częścią tej układanki. Zaczniemy od tego punktu, w którym jesteśmy, czyli od wyobrażenia sobie takiej sytuacji, że jest taki człowiek, który nigdy nie spotkał kobry ani grzechotnika i nawet nie wie, że nienawidzi węży. <laughs> Nawet nie wie, że węże budzą jego odrazę, przerażenie, wściekłość. Nie? Są czymś dla niego najgorszym. Ale on go nigdy nie spotkał, takiego węża. Może się nawet domyśla, że nie, nie przepada za wężami, ale, ale żeby żywił takie prawdziwe uczucie nienawiści, żeby wiedział, że nienawidzi, to nie, on nie, nie wie. Ten człowiek nie wie, że nienawidzi. Ta nienawiść jest nieświadoma. Ale w momencie, kiedy pojawia się grzechotnik albo kobra, to nie ma najmniejszych wątpliwości, że u tego człowieka ta nienawiść przejawi się z całą mocą. Nie? Czyli na jednym, zaczynamy od tego bieguna, zaczynamy od tego bieguna, gdzie jest nieświadoma nienawiść. Nie? Gdybyśmy teraz sobie wyobrazili tego człowieka po przejściach, tego człowieka, który już spotkał tego grzechotnika czy kobrę, to on musiałby mieć trochę więcej świadomości. <laughs> Musiałby już przyznać, że co jak co, ale węży to ja nienawidzę. Nie? Czyli z nienawiści nieświadomej wyłoniłaby się nienawiść świadoma. Ale wyobraźmy sobie, że ten człowiek miałby takie zacięcie, że chciałby się dowiedzieć właściwie, o co chodzi z tą nienawiścią. Dlaczego ta nienawiść jest tak potężna? Dlaczego te siły, którym on podlega, działają w taki, a nie inny sposób. No powie, są tacy ludzie, którzy są ciekawi, nie? Są, są ludzie, którzy nie są tam różnych rzeczy ciekawi, a są ludzie, którzy mają takie zacięcie, że zadają sobie różne pytania. Na przykład, no dlaczego ja właściwie tak nie... Budzi ten lęk, ten, ten wąż budzi we mnie przerażenie, budzi, budzi we mnie mm, obawę, że mnie ukąsi i pozbawi życia. Ale na jakiej zasadzie się pojawia nienawiść do węży? Czy ona się potem nie rozlewa przypadkiem na, na wszystkie węże, jadowite i niejadowite? Czy nie rozlewa się na, na w ogóle wszystko? <laughs> Na pająki, na małpy, na świnie, na psy, na ludzi. Może tak być, nie? Że jak nienawiść się pojawia, to potem nie da się jej zatrzymać. Nie? To tak jak strach. Jak strach przybiera taką formę paniki. Jest panika. Nie da się racjonalnie działać. Jest tylko panika. No i są tacy ludzie, nasz bohater tej opowieści na przykład jest, należy do takich ludzi, którzy sobie zadają takie pytanie, ale jak, jak to jest właściwie? Co to jest ta nienawiść? Gdzie ona się pojawia? Po co jest? Przecież mógłbym tylko być wściekłym albo nienawidzić tego jednego węża. <laughs> Mógłbym tylko nie lubić tego jednego węża. No i ten, ten człowiek z naszej opowieści bada. Bada. Najpierw bada węże, potem bada swoje reakcje psychologiczne, fizjologiczne, bada, bada wszystko, co da się zbadać. I dochodzi do wniosku, że te węże są fascynujące. <laughs> Fascynujące. Mają takie zęby, jak wampiry, wbijają się tymi zębami. Ten grzechotnik grzechocze, kobra ma taki płaszcz, żeby wystraszać. Wszystko jest ciekawe. Ten człowiek przestaje nienawidzić i z człowieka, który nieświadomie nienawidzi, staje się człowiekiem, który nieświadomie lubi, nieświadomie zaczyna być zafascynowany. Jakieś pozytywne uczucia się pojawiają. Na początku na nieświadomym poziomie, bo on chciał tylko zbadać nienawiść, nie chciał badać miłości, <laughs> fascynacji, radości. No ale z czasem im więcej bada, im więcej rozumie, im więcej wie, tym staje się bardziej kochający. Zaczyna kochać węże. Zaczyna kochać węże, jaszczurki, wspomniane już przeze mnie psy, świnie, małpy, ludzi nawet zaczyna kochać i siebie też. Zaczyna badać swoje ciało, te reakcje takie fizjologiczne, chemiczno-fizyczne, psychologiczne. Wszystko zaczyna być fascynujące i ten człowiek z tego nienawidzącego, w dodatku jeszcze nieświadomego, przechodzi do podgrupy dość wąskiej, nielicznej <laughs> ludzi, którzy świadomie kochają przedmiot swoich badań, albo życie, albo przyrodę, albo ludzi, albo siebie samego. I ta miłość się rozrasta w tej naszej opowieści i ten człowiek przechodzi nawet do takiej transzy, że tak bardzo kocha, tak bardzo lubi to, co bada, <laughs> że zaczyna lubić wszystko. Wszystko mu się zaczyna podobać. To się często zdarza. Tak się dzieje. Jak, jak ludzie są zafascynowani czymś, odnoszą jakieś sukcesy na polu dociekań, stają się ludźmi sukcesu, stają się ludźmi szczęśliwymi, zadowolonymi, spełnionymi. I bardzo często tacy ludzie, którym się dobrze w życiu powodzi, bo robią ciekawe rzeczy, chcą się dzielić swoją wiedzą, chcą się dzielić swoim szczęściem, chcą wciągać innych w tą zabawę, żeby, żeby inni też byli szczęśliwi. <laughs> No tak się zdarza, nie? Moja Małgo powiedziała coś takiego fajnego dzisiaj przy śniadaniu, że ja, ja to trochę, trochę przerobię, bo to dotyczyło, rozmawialiśmy o kimś, więc żeby nie zdradzać szczegółów, ale Małgo powiedziała, no ale on nie będzie cenił tych osób, które odniosły sukces, ponieważ on sam nie jest człowiekiem sukcesu. Nie? Coś jest takiego, jest takie, takie powiedzenia, chodzą po Facebooku na przykład, że, że krytyka spotka cię na pewno tylko i wyłącznie od ludzi, którzy nic w życiu wielkiego nie zrobili. <laughs> Nie? Ci wszyscy hejterzy internetowi, ci frustraci, to nie są <laughs> ludzie, którzy, którzy bardzo dużo osiągnęli, bardzo dużo wiedzą i, i są szczęśliwi w związku z tym.
że tak mi się dobrze powodzi, tylko to są ludzie, którzy nic nie wiedzą, mało wiedzą, nie? Są nieświadomi <laughs> i są w związku z tym nienawidzący. No to walą na oślep, nie? Walą, jak jest okazja. Dlaczego by komuś nie przyłoić? Przecież to przez moment się robi trochę lżej. Przez, przez moment, który jest trochę mniej frustracji, jak, jak, jak ja mogę komuś tak dokopać, że mu kapcie spadła, nie? Ale im więcej wiemy, im więcej rozumiemy, im więcej osiągnęliśmy, tym jest w nas więcej radości, spokoju. Niekoniecznie to, co mówię, jest bezwzględną prawdą, <laughs> ale w naszej opowieści może tak być. Nie? Aż dochodzimy do takiego krańca tego naszego kontinuum, gdzie nieświadomie i świadomie kochamy wszystko i wszystkich. <laughs> Jak jeszcze mamy taką przyjemność, żeby, żeby odnaleźć Adwaitę, czyli taką koncepcję, że ja się posłużę trochę tym hinduskim słownictwem i rozumieniem, że jest tylko Brahman, czy Brahma. Jest tylko, jest tylko najwyższy byt. I najwyższy byt jest wszystkim, co istnieje. <laughs> I że istnieje na przykład jako, jako rzeka, jako trawa, jako helikopter, jako rower, jako ja. Jeden byt. Jeden byt. Tak jak dłoń ma pięć palców i, i każdy z nich jest jakoś tam inny, ale jednocześnie to jest jedna dłoń. Jedna dłoń, pomimo że jest przeciwstawna drugiej dłoni, to obie są częścią tego samego ciała. Dlaczego by nie popatrzeć, że to wszystko jest jedno ciało? Dlaczego by nie spojrzeć, że to wszystko jest zrobione z tego samego, czyli ze świadomości. Nie ma niczego innego, jak jest tylko świadomość. I jak mamy świadomość, że nie ma kogoś takiego jak ja, nie ma kogoś takiego jak wąż boa, albo grzechotnik, albo żmija zygzakowata, tylko jest jedno istnienie w przeróżnych formach, Gdybyśmy się znaleźli tylko w tej transzy osób, które tak z ciekawości są w stanie dopuścić choć na chwilę taką możliwość, że, że wszystko jest jednym. Wydaje się wieloma. Grzechotnik wydaje się różny od kobry, to zupełnie inny organizm. Wydaje się różny od żmii zygzakowatej i różny ode mnie. No ale przy bliższym poznaniu ja mogę zobaczyć, ale wszystko jest to samo. Ja mam dwoje oczu, te zwierzaki mają po dwoje oczu. Ja mam w sobie ja. Ja mam, mam w sobie zęby. <laughs> Mam w sobie świadomość tego, że jestem jadowity. Te węże tak samo. Wszystko jest takie samo. Wszystko wydaje się różne. Nawet drugi człowiek, tak podobny do mnie, wydaje się zupełnie inny. Wydaje się kimś zupełnie innym. Ma inny PESEL. Ma inny dowód tożsamości. Ale niczym się nie różni ode mnie. Ta forma troszeczkę się różni, chociaż taka podobna, to trochę się tam różni, ale w swojej istocie ten człowiek też ma w sobie jad. <laughs> Ten człowiek też ma w sobie dobro. Ten człowiek ma w sobie wszystko. Ma w sobie poczucie humoru, czasami <laughs> głęboko ukryte. Ma w sobie poczucie krzywdy, ma rozpacz w sobie. Wszystko mamy. Ja też to mam. Zmęczenie. Nie? Ja mam w sobie ostatnio mnóstwo zmęczenia. <laughs> Bywają na pewno takie węże, które też są zmęczone. To jest wszystko to samo. Kiedy jesteśmy na tym krańcu kontinuum i dokonuje się ten, jak opisują mistycy, kwantowy skok, że nagle przestaje to wszystko rozdzielać na dobre i złe. Tylko coś dzieje się takiego, że widzę wyraźnie, że moje ego, to przekonanie, że ja jestem tym ciałem i umysłem, że to ego jest tylko konstruktem psychicznym, tylko myślą.
Jakiś zoolog dzieli sobie zwierzaki, to są węże, to są żmije, to jest człowiek. Ale kiedy coś się wydarzy we mnie i zmieni się to rozróżnianie, kwalifikowanie na takie rozpoznanie, że jest tylko świadomość. W świadomości się pojawiają jakieś <laughs> węże. Aż chciałoby się powiedzieć, jakie to są węże. Takie moje dzikie węże. Moje dzikie węże się pojawiają. Ale ja się nie pojawiam. Jest coś, co się nie pojawia. To jest kwantowy skok, nie? Że jest coś, co się nie pojawia. Jest coś, co nie ma żadnych zmartwień. Teraz, w tej chwili jest coś, co nie ma żadnych zmartwień. Jest coś, co nie jest, nie jest wężem, nie jest człowiekiem. Nie jest uwikłane w walkę o przetrwanie. Nie ma w sobie jadu. <laughs> Świadomość nie ma w sobie jadu. Świadomość, nie? Przestrzeń, cisza, miłość, spokój, bycie, życie, prawdziwe życie nie ma w sobie jadu. Ma tylko otwartość na to, co jest. Ma tylko zgodę na to, co jest. Jest w nas coś takiego, mamy do tego dostęp teraz, w tej chwili. Ja mam dostęp do tego w tej chwili. I teraz odpowiadając na to pytanie jeszcze raz. Czy człowiek, który kocha, akceptuje drugiego człowieka bezwarunkowo? Czy, czy jeśli kochasz, naprawdę kochasz, to czy akceptujesz, że ten człowiek może być taki, jaki jest? Oczywiście, że może, może udzielać różnych odpowiedzi na to pytanie. Jedna odpowiedź, która mi przyszła do głowy właśnie, nie, czyli to są odpowiedzi z głowy, to nie są odpowiedzi z jakichś <laughs> wedyjskich mądrości, nie? To są odpowiedzi, które się pojawiają w tej przestrzeni świadomości. Na przykład taka odpowiedź, że jak kochasz naprawdę, to zacznij od siebie. Zacznij od siebie, zobacz, że jak jest bezwarunkowa miłość, pełna akceptacja mnie samego, mnie samej, To wtedy pewnie się będą we mnie pojawiać jakieś tendencje, tak jak się pojawia wiatr, nie? I szumi, albo pojawiają się chmury i zasłaniają słońce, albo pojawia się słońce i przebija się przez chmury i mnie tu przypieka. Tak może być. Miłość bezwarunkowa ma pełną zgodę na to, żeby się nie oddzielać od tego, co jest, żeby zobaczyć, aha, no tak. I wtedy w tej miłości się może pojawić nawet to, że mi się nie podoba, co, że ktoś coś robi. Nie? Myślę, że szczególnie to widać w relacji rodzic-dziecko, że ja mam wbudowane w geny pewne zachowania, mam wpojone w moim wychowaniu i w moich przeświadczeniach, w moim intelekcie, aparacie psychicznym, że ja jako rodzic powinienem coś zrobić i czegoś powinienem nie robić, żeby to dziecko przygotować do życia. Czyli chcę zmienić to dziecko, nie? <laughs> Ono sika po nogach byle gdzie, a ja chcę, żeby sikało do nocnika. Kocham, kocham, bezwarunkowo kocham to dziecko, ale chcę, żeby <laughs> coś się podziało w tym kosmosie, takiego, co w moim rozumieniu powinno się zadziać. Tak to mam. I to jest miłość. Więc jak masz przyjaciela albo kogoś w rodzinie i go kochasz i on pije, no to wciąga coś nosem, nie? Pali jakieś substancje <laughs> niezbyt zdrowe. No to mi się wydaje, że to też jest miłość, żeby nie uczestniczyć w tym, nie? Żeby powiedzieć, hej, posłuchaj, to co robisz szkodzi tobie, mi, relacji między nami. Ja bym chciał, ja bym chciał cię zmienić. <laughs> Ja bym chciał, ja bym chciała, żebyś ty się zachowywała, czy zachowywał inaczej. To ciągle jest miłość. Dla mnie to. Ale możemy też popatrzeć na jakieś inne odpowiedzi, które się pojawiają. Może się pojawić też w głowie, albo nie wiem, nie? W sercu, w brzuchu gdzieś tam, z tyłu głowy. W jakimś kanale świata się może pojawić taka odpowiedź, że jak jest bezwarunkowa miłość, to jest to rozpoznanie, że wszystko to, co się dzieje, jest chwilowe. Wszystko to, co się dzieje, jest pozorne. Ja jestem pozornym rodzicem i to jest pozorne dziecko. Ja jestem pozorną córką i to jest pozorny ojciec czy pozorna mama. I że pewne rzeczy nadal muszą być zrobione. Ten świat się nie zatrzyma od naszego wglądu. Ale Całe napięcie może zniknąć. Można zobaczyć wyraźnie, że ja nie jestem tym, kto coś robi. To po prostu coś jest robione przez to ciało i ten umysł. Albo coś je-, nie jest robione przez to ciało i przez ten umysł. Bo tak po prostu musi być. I to samo się dzieje w innych, nie? Pozornie mi się wydaje, że moje dziecko ma jakąś wolną wolę nad swoim postępowaniem. Pozornie powinno się sprężyć i zrobić coś innego. Zdać maturę, nie? Albo, nie wiem, <laughs> mówić dzień dobry sąsiadom. Tak powinno być. Ale kiedy sięgasz głębiej, możesz zobaczyć, że to może być zupełnie inaczej, niż ci się wydaje. Te geny, ten organizm, ta sytuacja nie jest sytuacją jednostkową, to nie jest sytuacja wolnej woli jakiejś jednostki, tylko to jest po prostu splot okoliczności, który się manifestuje w taki, a nie inny sposób. Czasami jest to bardzo trudne, ciężko to przyjąć. Nie? Tak jak mówię, ja jestem zmęczony, ja doświadczam różnych, moja sytuacja życiowa nie jest wesoła <laughs> w wielu aspektach. Mogę coś zmienić? Gdybym mógł coś zmienić, to już bym zmienił. <laughs> Czy inni ludzie mogą zmienić coś na lepsze? Gdyby mogli, to już by to zmienili. Więc może nic nie możemy zrobić. Poza tym, co musimy zrobić. <laughs> Bo coś trzeba zrobić. Nie można nic nie robić. Jak nic nie robisz, to też coś robisz. Nie? Jak pójdziesz po moim filmiku do, do Żabki, czy Biedronki, czy do innego bociana i nakupisz sobie dużo alkoholu i się narąbiesz, to nie jest tak, że a wszystkie rozumy pozjadałaś, pozjadałeś i już wiesz, że nic nie ma znaczenia, bo ty nie jesteś sprawcą. Nie no, jesteś sprawcą. To ty <laughs> wydajesz pieniądze na alkohol. To ty marnujesz swoje zdrowie, to ty robisz coś, albo nie robisz czegoś, albo robisz coś w taki sposób, albo nie robisz czegoś w taki sposób. Nie, nie uciekniemy od odpowiedzialności. To, od czego możemy ucie- uciec, to od zamartwiania się. <laughs> To, od czego możemy uciec, to od tego, żeby uciekać od nieświadomego nienawidzenia węży, wujów, mujów, dzikich węży, prawda? Wszystkiego, co pełza, wszystkiego, co nie jest z podobnej frakcji politycznej jak my. Możemy uciec od nieświadomego powielania jakiegoś wzorca. Nie poprzez jakiś wysiłek. Nie, nie możemy uciec, bo nie jesteśmy sprawcą naszych działań, więc nogami nie uciekniemy od tego, ale, <laughs> ale przynajmniej teoretycznie musimy dopuścić, że jak już słyszymy ten przekaz, nie? Ja sam siebie też słyszę, to jest też przekaz dla mnie, no to muszę dopuścić do siebie to, że a, może mogę uciec od ignorancji, nie? Może mogę rozpoznać to, co jest. Mo- może mogę pozostać świadomym tego, co się dzieje w tej chwili. A kiedy jestem świadomy, to jestem szczęśliwy. <laughs> Bo świadomość jest jasna, przyjemna, lekka. Świadomość jest cudowna. Świadomość mówi, nic nie mówi, ale gdyby mówiła, to na pewno by powiedziała, jest dobrze, ale strasznie wieje, kończymy. <laughs> Namaste.